Babki, mazurki, serniki czy faszerowane i to na wiele sposobów jajka. Bez tych potraw nie wyobrażamy sobie wielkanocnego śniadania. No i obowiązkowo musi być żur. Najlepiej zrobiony na zakwasie. Jak przygotować to wszystko, pokaże nam Małgorzata Okoń, która zaprosiła do współpracy Slima, Tunezyjczyka na co dzień gotującego na plebanii księdza Jana Mateusza Gacka, proboszcza parafii pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Legnicy. Zapraszamy. Zgodnie z zapowiedzią jesteśmy w kuchni na plebanii księdza Jana Mateusza Gacka.
Dzisiaj spotykamy się u Slima.
Dobry.
Witam. Wspólnie będziemy gotowali kilka potraw na świąteczny, wielkanocny stół. A że kilka potraw przybyło do nas z krajów arabskich, stąd wspólne gotowanie.
Dzień dobry, nazywam się Slim. W takiej okazji ja pierwszy raz mam. Nauczy się, dzisiaj będę nauczył, jak wygląda po prostu święta w Polsce, co gotują w Polsce, jak będzie wyglądało jedzenie. Oczywiście będę nauczył taki ciasta, który nigdy nie widziałem w życiu. Gosia mi pokazuje dzisiaj parę potraw polskich. Jak się...
A Slim pokaże mi również kilka swoich potraw.
Tak.
A jako pierwszy zaczniemy gotować żur.
Tak, od żurku, tak. Dzisiaj właśnie przygotowałem wywar warzywny do żurek. Przepis pan będzie, Gosia mi pokazuje, tylko ja przygotowałem wywar warzywny, marchewka, normalne warzywa tutaj gotujemy. I jest teraz do tego zakwas.
Zakwas, tak.
To jest teraz Gosia powie, co to jest i jak to się robi.
Właśnie, nauczymy Slima gotować dzisiaj żurek, aby nie musiał swojej rodzinie gotować żurku z torebki.
Tak, bo ja nigdy nie widziałem żurek. Pierwszy raz tutaj jadłem żurek w Polsce, naprawdę bardzo mi smakowało, ale nie nauczyłem tak dokładnie, jak to się robi. Właśnie dzisiaj mam okazję.
Podstawą dobrego żurku jest zakwas. Zakwas wzięłam z piekarni, od nas z piekarni i dodałam mąki żytniej, wody, przypraw, czosnek, majeranek i zostawiłam na kilka dni do fermentacji.
Aha, to trzeba to zostawić kilka dni.
Zostawić tak, żeby te bakterie się wytworzyły.
A na przykład jeżeli ja nie mam piekarni, chcę tego zrobić w domu, jak to się robi?
Później Ci podam przepis, ale jeżeli nie masz czasu, również są do kupienia takie zakwasy w butelkach, także w słoiczkach można sobie kupić.
Aha, dobra, dobra. To znaczy teraz warzywa to nie będzie potrzebne tutaj, co jest wywar, tak?
Tak, warzywa już tak wyciągamy.
To ja sobie wyciągam warzywa, to będą, możemy później zrobić sałatka zimowa, o, też pasuje do święta, jajka mamy gotowane, ziemniaki, majonez.
Do sałatkę. Świetnie. Tak.
Na pewno taki sałatka to na święta to jest bardzo prosta, bo składniki mamy. Robisz żurek, już masz na sałatkę od razu.
Tak.
Dobra, zaczynamy.
Tak, i dodajemy do tego już bulionu przygotowanego zakwas.
Zakwas też, ten zakwas dodam tutaj, tak?
Tak, ale nie wszystkie będziemy smakować. Czy jest wystarczająco kwaśny?
Aha, tu... Dobra, to znaczy dam trochę, tak?
Tak, troszkę.
Powiedz mi tylko ile tego?
Dobra, połowa z tego i mieszamy.
I mam mieszać, tak?
Tak, mieszać.
Zakwas został dodany, żur się gotuje, a Slim z Małgorzatą na masełku podsmażają kurki z cebulą, ponieważ żur gotowany jest na sposób kaszubski, a zgodnie z tą recepturą grzyby to podstawa.
Niektórzy dodają na przykład chrzanu tartego, niektórzy dodają, niektóry region dodaje groch, wędzoną rybę, także to jest zależne od smaku.
Mhm. Groch, aha, groch, to dobra, tak. Właśnie u nas to samo też zależy od regionu. Jak jest na przykład święta u nas, też tradycja jest zrobiona bardziej ciasta.
Tak.
Na przykład mamy dwie święta u nas. Jedna po Ramadan, jak jest Ramadan 30 dni, to ostatni dzień jest już święta.
Tak.
A w takie święta przygotujemy, ja na przykład mieszkam nad morze, to przygotujemy taka duża ryba i zostawimy tę rybę na słońce przez cały miesiąc Ramadan. 30 dni ona tak na słońce jest.
Obsusza się, tak?
Tak, tak, sól i na słońce i wtedy ona taki smak specyficzny jest.
Tak.
My tak nad morzem mieszkamy, to robimy tak, ale inne regiony, które nie mieszkają nad morzem, to robią to z baranina na przykład, mięso z baranina, nie? I o to chodzi, że zależy gdzie jest, jaki region.
Mhm.
Ja lubię zawsze, jak smażyć cebulę, lubię zawsze sól.
Właśnie. Tak, dodaj, posolić, ona wtedy nam się nie zeszkli, prawda?
Tak, tak.
I teraz dodajemy kurki.
I kurki. Dajemy wszystko.
Dajemy kurki. Dodamy pieprzu trochę. Tak naprawdę kurka się nazywa pieprznik jadalny, ale to jest nazwa potoczna kurki.
Mhm. Mhm. Dobra, kurki.
Jeszcze powiem o żurku troszkę, bo żur jest najstarszą zupą polską, już udokumentowaną we źródłach z XIII wieku, także to jest najstarsza i najbardziej znana polska zupa.
Ja właśnie pierwsza zupa jadłem w Polsce, to był żurek i nie wiedziałem, co to jest. Biała zupa, smakuje, ale nie wiedziałem, jak to jest. Pytam żona, co to jest żurek i ona nie mogła mi tłumaczyć po angielsku, co to jest żurek, nie? No i trochę czas pracy już wiem, o co chodzi.
Kiedy kurki się podsmażą, dodajemy je do żurku i wszystko jeszcze przez chwilę gotujemy. W międzyczasie Małgosia uczyła Slima, jak prawidłowo robi się kruche ciasto na mazurki.
Zrobimy ciasto kruche, przygotujemy takie spody, placki do mazurków.
Mhm. Mhm. Mazurek, o.
Mazurki to są ciasta, jedne z ciast wielkanocnych, a swój rodowód mają, sięgają do kuchni turecko-arabskiej.
To znaczy nasza.
Tak?
A ja nie znam na nasza kulturę, no popatrz. No znalazłem kulturę w Polsce moja, no. <laughs> Fajnie. Ale dobra, jak to się robi?
Więc tak, mąka pszenna, cukier, puder i masło.
Mhm. Tak?
I teraz bardzo Cię poproszę, posiekaj to wszystko.
To znaczy razem tak o.
Nie nożem, słuchaj, nożem siekamy.
Jak się robi? Aha. Aha, dobra, dobra.
Już Ci wytłumaczę dlaczego.
No to jeżeli, jak jest moja kultura, to muszę pomagać.
<laughs>
Ciasto gotowe, wkładamy je na pół godziny do lodówki. A co zrobić, by miało piękny złoty kolor? Wystarczy dodać odrobinę kurkumy. Małgorzata pokazała Slimowi, jak formować ciasto do mazurków i zrobić ozdobne warkocze, a także zdradziła sposób, jak piec ciasto, by zbytnio nie urosło.
Wyłożymy, popatrz, pergamin i teraz obciążymy, bo nakłułeś ciasto, żeby ono nam nie urosło, bo my nie chcemy wysokiego ciasta. Chcemy cienki placek i ją wysypiemy tutaj.
Aha. Mądre.
I one wtedy nam nie urośnie. Upiecze się, ale nam nie urośnie.
A, to znaczy z fasolą też do piekarnika dasz, tak?
Tak, z fasolą do piekarnika.
Aha, fajnie, fajnie, fajnie.
Ciasto w piekarniku, a Slim z Małgorzatą zabierają się do przygotowania faszerowanych jajek. Tunezyjski kucharz pokazał, co można wyczarować z żółtek i jakich dodatków użyć, by zaskoczyć gości przy świątecznym stole.
Można 100 sposób zrobić i jeszcze nie ma końca, ale dzisiaj robimy tak. Przygotowałem, będą jajka z łososiem i z kaparami, bo kapary łosoś taki pasują tak.
Pasują smaki.
Z kurki i oliwki będą tak siekane też, albo można dać też w całości, zależy od nas.
Kurki. Tak.
Będą też trochę coś innego, mięso mielone, sos bolognese i do tego dajemy trochę ser na górze i na ciepło, tak, będą na ciepło, tak.
I na ciepło podamy.
I czwarty sposób, to ostatni, to będzie taki ketchup, trochę przyprawy curry, trochę taki indyjski, styl, tak, styl indyjski.
Musztarda, tak?
Najpierw zaczynam właśnie przygotować te jajka. Ja trochę wcześniej przygotowałem tutaj, ale chcę pokazać Państwu, jak to się robi. Właśnie gotować jajka na twardo. Delikatny, żółty. No i zostało nas ten ważniejsza sprawa tutaj. To samo zrobimy.
Czyli środek do wypełnienia.
Pewnie, że to jest taki bardzo, taki nawet dzieci można dać w domu, tak się robi.
Niech pomagają.
To tak, niech pomagają właśnie.
Rodzinne święta w końcu.
Tak, tak, tak. Właśnie przygotujemy jajka.
Jajka faszerowane gotowe. Małgosię zainteresowały te robione na ciepło. Sposób przygotowania okazał się bardzo prosty. Połówki jajek wypełniamy mielonym mięsem, posypujemy żółtym serem, układamy na blasze i wkładamy na 2 minuty do rozgrzanego do 180 stopni piekarnika. Gotowania i wymiany doświadczeń jednak jeszcze nie koniec. Teraz Małgorzata pokazuje Slimowi, jak zrobić masę do mazurków. Gosia przygotowała masę cytrynową i daktylową. Na patelni rozpuszczamy masło, dodajemy skórkę cytrynową, sok z cytryny i cukier oraz jajka, które wcześniej zostały ubite z cukrem. Razem wszystko gotujemy i ciągle mieszamy, uważając, by nie wyszła nam jajecznica.
Cytrynowy krem do mazurka jest bardzo orzeźwiający.
Teraz nakładamy troszeczkę masy daktylowej na spód.
Dobra. Mhm.
A ja tobie nałożę tej cytrynowej.
Tutaj? Cytrynowy, tak?
Tak. I postaramy się bardzo delikatne, bo one są bardzo cienkie.
Mhm. A mogłabyś z takiej łyżką? Z nożem czy?
Może być łyżką, może być nożem, jak tobie będzie wygodniej.
Kremy na mazurkach rozsmarowane, więc teraz przyszedł czas na dekorację ciast.
Musimy to udekorować.
To wygląda jak por. Co tu jest?
To jest Angelika.
Angelika Jolie?
Tak, nie. <laughs> To jest arcydzięgiel likwor, roślina, która rośnie nad stawami. Polacy od dawien dawna ją marynują i właśnie używają do dekoracji mazurków.
Pięknie. No ja myślałem, że por.
Nie, por. I teraz co proponuję?
Mhm.
Nałożymy tutaj te listki.
Mhm.
Możemy sobie jeden rozłożyć. Proszę bardzo, Slim.
Mhm. Tu znaczy...
Taki trójkącik.
Aha, tu wszędzie będzie.
Nie, w jednym tylko rogu, bo jeszcze zrobimy napis.
Jeszcze tako?
Może być też tak. Świetnie. No, jeszcze jeden rozerwij.
I może tutaj też zrobię, nie?
Tutaj zrobimy napis.
Aha, napis będzie, tak?
Tak, zrobimy napis. Świetnie. I teraz ja przygotowałam sobie tutaj bazię.
Mhm. A ładne. Tu sama robiłeś?
Tak, z czekolady.
Pięknie jest.
I słuchaj, teraz tak.
Mhm.
Przykładamy.
Mhm. Mhm.
Świetnie.
Mazurki udekorowane, żur gotowy, jajka również, więc pora, by wszystkie potrawy trafiły na stół, który wcześniej został pięknie przygotowany. Nie zabrakło wiosennych akcentów i oczywiście świątecznych dekoracji. Małgorzata i Slim do degustacji potraw zaprosili księdza proboszcza Jana Mateusza Gacka wraz z księżmi mieszkającymi na plebanii. Do podania żuru zamiast talerzy Małgorzata użyła specjalnych bochenków chleba, a jako dodatki przygotowane zostały boczek, biała kiełbasa i gotowane na twardo jajka.
Żurek z kurkami.
Tak. Bardzo.
Nie za dużo, bo tutaj jeszcze coś na stole jest.
Ale dużo nie ma.
He.
Pan proboszcz ciągle leci takie dwucyfrówki.
No idziemy tam.
Tak. O, widzę. Do tego bardzo proszę dodatki. Tu jest biała kiełbaska,
Tak?
jajeczko. Tak, bardzo proszę.
Żur zjedzony, faszerowane jajka również, więc przyszła pora na spróbowanie mazurków. Po minie gospodarza widać, że Małgorzata i Slim stworzyli doskonały kulinarny duet.